Agata, teraz rzut stulecia! Hmm? Mm. No łap, Agata! Ach, muszę sobie znaleźć kogoś innego. Mm.
O, motylek! Chodź się pobawić!
Ach. A, gdzie ona jest? Agata! Agata! A, a! Agata, uważaj! Agata, nic ci się nie stało?
<laughs> Wielki pies mnie uratował.
To prawda, uratowałeś mi siostrzyczkę. Tak się bałem. O, dziękuję.
<laughs> Jaki miły piesek.
Ej, powiedz mi, gdzie twój pan... Zgubiłeś się? Petz Klub!
Zaginione zwierzęta znajdzie w mig.
Klub! Klub! Jestem Tim!
Oskar!
A ja Nina. Wierny Morus z nami zawsze jest. Nasz stuknięty i cuchnący pies. Petz Klub, Petz Klub. Piszcie do nas, pomożemy wam raz, dwa. Petz Klub, Petz Klub. Zaginione zwierzęta znajdzie w mig.
Petz Klub. Uratowany ratownik.
Ratownik Agaty to Bernardyn. Nazwa rasy pochodzi od klasztoru położonego w szwajcarskich Alpach. Mnisi wykorzystywali te psy do stróżowania, a zimą do poszukiwania podróżnych. W ten sposób Bernardyny zostały ratownikami.
Wow, widzieliście jego łapy? To nie pies, to niedźwiedź!
Masz potargane futerko. A skąd masz te żółte kulki? <laughs> Zaraz będziesz piękny.
Hmm, hmm. Brak obroży, brak tatuażu.
Robert będzie wiedział, jak go zidentyfikować. Idziemy!
O!
Piesol jest głodny.
Oskar wydaje taki sam dźwięk, kiedy w stołówce jest pizza. <laughs>
Według Petspedii te psy pochłaniają co najmniej kilogram mięsa dziennie.
Kilogram? Okej, ja mu poszukam jedzenia, a wy biegnijcie do Roberta. Dobra?
Dobra.
Wasz piesol jest zdrów jak ryba. Zobaczymy, czy ma wszczepiony chip. Rasowe zwierzęta często mają chip pod skórą. A, już go mam. Hmm? Dzięki temu numerowi znajdziemy właściciela.
Gotowe. Mamy nazwisko. Lipa. Jest adres, ale w Quebecu.
W Quebecu?
To chyba nie w Stanach Zjednoczonych.
Zadzwonimy. Jest numer ich weterynarza.
Tylko to mogłem kupić. Karma jest droga, ale to na pewno mu nie wystarczy.
Piesol jest głodny! Nie chciałeś mu kupić!
Przecież ci mówię, że nie mam pieniędzy, Agata!
Rozmawiałem z weterynarzem w Quebecu. Właściciele przenieśli się do naszego miasta. Znamy ich nazwisko Lipa, więc łatwo będzie ich znaleźć. Daję wam czas do piątej po południu. Potem będę musiał go zaprowadzić do schroniska. Takie są przepisy.
To okropne.
Oj, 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 oj.
A? Co to takiego? Wygląda jak piasek.
Masz coś nowego, Oskar?
To wymieszany ze żwirem piasek, po którym chodził piesol.
Wydałem wszystkie swoje oszczędności. Chciałem sobie kupić nową grę Łowca Maniak i już przepadło.
<laughs> Nie przesadzaj, przecież on uratował ci siostrę.
Nie zapomniałem o tym, ale nie wiecie, jaki ona zrobiła skandal. Dobra, puśćcie go! A? Co za koszmar! A ja myślałem, że starczy mu na tydzień. Jest gorszy niż ty, Oskar!
Mądrala.
No dobra, co wam powiedział Robert?
W naszym mieście jest ponad dwadzieścia osób o nazwisku Lipa. W życiu nie zdążymy przed piątą. Potem Robert będzie musiał zaprowadzić go do schroniska.
Nie, nie macie prawa! To jest mój piesol!
O nie, nie płacz, Agato. Znajdziemy jakiś... Co? Co to jest? Te kwiatki spadły z niego, kiedy Agata go czesała.
Masz potargane futerko. A skąd masz te żółte kulki?
To i piasek to już trop. Szukamy rośliny o żółtych kwiatach, która rośnie na piaszczystej glebie.
Żółte kwiaty, piaszczysta gleba. Bingo! To mimoza! Na południu miasta jest dzielnica, gdzie ziemia ma dużo piasku. W dodatku w tej okolicy jest troje lipów. Nie ma czasu do stracenia. Za trzy i pół godziny piesol pójdzie do schroniska. Do dzieła!
Tutaj jest mimoza.
Dzień dobry
Dzień dobry
Dzień dobry.
pani.
pani.
Dzień dobry, dzieci.
Przepraszam, czy to pani pies?
O! Tutaj nie ma psów.
Zostało nam jeszcze do sprawdzenia dwoje lipów. Ojej, mamy tylko trzy godziny. Musimy się bardzo śpieszyć.
A, a, Piesol, stój! Później się spotkamy!
To tutaj. Też jest mimoza.
Dzień dobry pani. Czy pani poznaje tego psa?
Nie, nie znam go.
Może pani wie, czy...
Dzieci, śpieszę się, przykro mi. Do widzenia.
No dobra.
Została jeszcze jedna rodzina.
No ja nie mogę! To wy, to wy jesteście ten, ten Petz Klub! Ale super! Prowadzicie śledztwo! Ale, ale, ale genialnie! Ja nie mogę! Będę działała z Petz Klubem!
To twój pies?
No, nie.
A, to szkoda. Na razie mała.
A, i już? Śledztwo się skończyło?
Ratunku! Co za brutal!
Mimoza, piasek, nazywasz się Lipa. A piesol zna twój dom. Przyznaj się, to twój pies.
Przysięgam ci, że nie jest mój! Gdybym miała takiego pięknego psa, nie porzuciłabym go! O nie!
Oskar, to nie tutaj. Zobacz, nic ci to nie przypomina? Przed chwilą też widzieliśmy zniszczoną mimozę.
Dzieci, śpieszę się, przykro mi.
To prawda, masz rację, piesol mógł się czochrać o drzewo drugiej pani Lipy.
Na pewno nie powiedziała nam wszystkiego. Śpieszmy się!
Tim, zajmij się piesolem!
Dlaczego zawsze ja? Ej, nie pomożesz Petz Klubowi, pilnując z moją siostrą tego brutala?
Ja mam wam pomagać? Ale super, super!
Zobaczcie, tu są nawet ślady łap.
Co wy tu znów robicie? Co to ma znaczyć?
Bo my ciągle szukamy właściciela porzuconego psa Bernardyna.
Nie rozumiem, co ty opowiadasz. Nie macie tu czego szukać.
Ach tak! Proszę powiedzieć, jaki pies zrobił te ślady?
Dobra, dosyć już tego. Zostawcie mnie w spokoju.
A co to jest, jak nie psia zabawka?
Ech, no, rzeczywiście macie rację. To nasz pies, ale nie mogę się nim zajmować.
Co? I dlatego go pani porzuciła?
Jest taki miły i jestem pewna, że ktoś go adoptuje. Zrozumcie mnie. Odkąd wróciłam z Kanady, muszę się sama zajmować dwoma synami. Nie znam nikogo i muszę czekać cały miesiąc, zanim znajdę pracę. Nie wiem, kto by się nim zajął.
Ale jeśli pani go nie weźmie, skończy w schronisku.
Nie stać mnie nawet na karmę dla niego. Moi synowie niedługo wrócą do domu. Powiedziałam im, że się zgubił. Idźcie już sobie. Do widzenia.
Ratunku! Stój! Wyszłam z nim na spacer, ale ten pies robi, co chce.
Znaleźliśmy jego panią.
Co? <laughs> Brawo, Petz Klub! Wiedziałam, że jesteście super!
Nie tym razem. Piesol wcale się nie zgubił. Jego pani nie chce go przyjąć.
Co? To niemożliwe!
Jeśli czegoś nie wymyślimy, trzeba go będzie zaprowadzić do Roberta.
O, nie widzę go w klatce, biedny piesol. Zaraz, moment. Gdzie on jest? I Agata!
Ojej! Agata! Piesol!
Agata! Piesol!
Uch, chodźcie tu!
Agata! Co ty wyprawiasz? Przestraszyłaś nas!
Nie chcę, żeby piesol szedł do schroniska.
Nie ma wyjścia, Agatko.
Ale Petz Klub nigdy nie porzuca. Zawsze tak mówicie, co nie?
Mm.
No dobra, to co robimy?
A jeśli pomożemy jego pani? Rodzice pozwolą mi go zatrzymać przez kilka dni.
Tak, masz rację. Poproszę, żeby Robert zaczekał. Może znajdziemy innych wolontariuszy do opieki. Napiszę apel na stronie Petz Klubu.
Możemy zrobić zbiórkę na karmę.
W ten sposób pomożemy jej, zanim znajdzie pracę. Genialnie, Tim!
Tak! Hurra, Petz Klub! Hurra!
Zaczynamy operację S O S Piesol!
To znowu wy? Wszystko już wam powiedziałam.
Proszę pani, zamierzamy pani pomóc w tym miesiącu. Hej, chłopaki! Dzieci z całego miasta zebrały pieniądze na karmę dla pani psa.
Ale nie, nie, to niemożliwe.
Dzieci będą się nim zajmowały na zmianę.
Nie wiem, jak mam... Przestań, nie liż mnie.
Mamo, znalazłaś go! Chodź tu, olbrzymie, tęskniliśmy za tobą.
To nie ja go znalazłam, tylko jego przyjaciele.
I co pani postanowiła?
W razie potrzeby Petz Klub jest zawsze do usług.
Jesteście niesamowici, to niewiarygodne. Więc zgoda.
Tak!
Petz Klub jest naprawdę super!
No, uszy mnie bolą!
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Platformy N C plus Start International Polska.